Cały dzień była piękna, słoneczna pogoda, a jak tylko zaczęłam nagrywać, to od razu przyszła burza i zrobiło się ciemno i musiałam włączyć wszystkie światła, żeby było cokolwiek widać, więc yy, tak. Cześć! Ostatni Bookhaul pojawił się jakieś dwa miesiące temu, więc przyszedł czas, abym podsumowała swoje zakupy książkowe. No trochę tego jest, więc yy, po prostu zacznę. I zacznę od fantastyki, bo no, mam tu kilka takich książek, które mogą być bardzo dobrymi książkami. Aha, jeszcze jedna informacja. Jeśli w tym filmie zobaczycie książkę, o której chcielibyście usłyszeć, to proszę dajcie mi znać w komentarzu. Nie mówię, że od razu w kolejnym filmie będzie recenzja tej książki, bo możliwe, że tak nie będzie, ale prawdopodobnie sięgnę po tą książkę szybciej. I zacznę od książki, o której nie miałam absolutnie pojęcia i dopiero Instagram uświadomił mi, że taka książka istnieje. I jak ym, wydawnictwo Rebis powiedziało, że będzie dodruk, to bardzo wiele kont książkowych właściwie oszalało. I mam tu na myśli Półkróla. Tego autora mam na półce, w sensie inne książki, ale jeszcze ich nie przeczytałam, więc nie chciałam kupować, wiecie, kolejnej książki, która będzie leżeć, aż przyjdzie na nią czas. Ale po komentarzach na Instagramie i nie tylko, no wnioskuję, że to będzie bardzo dobra książka. I sam opis zaciekawił mnie na tyle, że postanowiłam po prostu sobie tą książkę kupić. I jest to Young Adult, gdzie główny bohater ma tylko jedną sprawną rękę, chce odzyskać swój tron, ale żeby to zrobić, musi przebyć morze. I przez to, że jest no, niepełnosprawny, to jego jedyną bronią jest jego umysł. I to brzmi super. Ja uwielbiam bohaterów, którzy są, wiecie, tacy mm, inteligentni, ale przebiegli, w sensie, że ta ich inteligencja jest właśnie bronią, a rozumiem, że to jest ten przypadek. I ma mieć swoją drużynę, w sensie y, swoich przyjaciół, którzy no, będą mu pomagać w tym, żeby właśnie odzyskał swój tron. Ja już widziałam, że kolejne tomy również otrzymały swój dodruk, w sensie już można je kupić. I ja jeszcze no, się trochę waham, Eee, no bo chciałabym najpierw przeczytać ten pierwszy tom i się dowiedzieć, czy to w ogóle będzie seria dla mnie. Ale no po wielu pozytywnych recenzjach i takich recenzjach osób, którym no ufam raczej w takiej opinii książkowej podobny, no to wnioskuję, że to mm, może być książka dla mnie. I dalej mam książkę, która już miała swoją premierę jakiś czas temu, ale ja tak jakoś, nie wiem, no ciężko się zbierałam do, do zakupu jej, ale to jest jedna z autorek, którą, którą lubię. Jest to pani Cassandra Clare i Łańcuch z cierni. I jest to seria, której jeszcze nie zaczęłam, ale to jest seria z, ze świata Nocnych Łowców, a ja no kocham tą serię, więc y, kiedyś, kiedyś i przeczytam tą trylogię, bo jeśli dobrze pamiętam, to jest to już teraz trylogia. A jeśli jesteśmy przy seriach, które lubię, to jeśli widzieliście ostatnie podsumowanie lipca, no to pewnie wiecie, że ostatnio polubiłam się z panem Kingiem za sprawą Mrocznej Wieży. Więc poczyniłam pewne zakupy. I tak, i mam tutaj drugi tom, czyli Powołanie Trójki. I powiem Wam szczerze, że no z tym tomem wiążę bardzo duże nadzieje, gdyż w tym tomie nasz główny bohater, czyli Roland, no powołuje swoją drużynę, a ta drużyna, w sensie kto wchodzi w skład tej drużyny, brzmi, no powiem Wam super, bo mamy tutaj narkomana, schizofreniczkę i seryjnego zabójcę. Jeśli ten tom nie będzie dla mnie, to nie wiem, co będzie dla mnie. Ale oprócz tego mam też y, tom trzeci i nie wiem, jak to się stało, bo zamiast tomu czwartego od razu kupiłam tom piąty. Jeśli ktoś wie, gdzie można kupić tom szósty, to proszę dajcie znać, bo ja przeszukałam no chyba cały internet i tego tomu nigdzie nie mogę znaleźć. A bardzo bym chciała sobie ten tom kupić. Okej, i jeśli jesteśmy przy fantastyce, to mam jeszcze jedną książkę. I jest to książka, przed którą się bardzo długo broniłam, bo jest to pani Fonda Lee i Miasto Jadeitu. I to ma być urban fantasy. W tej książce Jadeit, no, jest y, magiczny, w sensie ma on tam podtrzymywać jak, jakieś magiczne moce, tak? Na pewno coś pokręciłam, ale bohaterowie w tej powieści to mają być gangsterzy, w sensie Ma być to jakiś klan? Czy popłynęłam? Możliwe. I powiem Wam szczerze, że sama sobie się trochę dziwię, że po tę książkę no nie sięgnęłam wcześniej i bardzo długo myślałam, że to nie jest książka dla mnie, bo lubię azjatyckie motywy, a z tego co wiem, ta książka no, stoi azjatyckim klimatem, no więc tak, jestem bardzo ciekawa. Teraz przejdziemy do mm, science fiction i trochę tej fantastyki naukowej mam. I nie wiem w sumie od czego zacząć, więc może zacznę od początku. Zacznę od y, pana Jeffa Vandermeera i drugiego tomu, który się nazywa Ujarzmienie. Ja bardzo bym chciała przeczytać tą serię. To jest y, trylogia, która jest bardzo ciężko dostępna. Miałam to szczęście, że udało mi się upolować pierwszy i teraz już drugi tom. Natomiast słyszałam, że trzeci tom to już jest w ogóle jakaś legenda, jakiś po prostu żyjący jednorożec książkowy i bardzo ciężko dostać tę książkę. A ja tak mam, że jak nie mam całej serii, to od razu mi się nie chce sięgać po tą serię, bo wiem, że jej nigdy nie dokończę i to mnie bardzo frustruje, więc możliwe, że tą serię skończę dopiero jak uda mi się kupić trzeci tom. Podejrzewam, że to będzie wtedy, kiedy wydawnictwo któreś, no cóż, pozostaje nam po prostu pomarzyć. A, jeszcze nie powiedziałam, o czym to jest. Mianowicie ma być to połączenie fantastyki i horroru, gdzie mamy strefę X, gdzie dzieją się różne dziwne rzeczy, między innymi mm, coś lub ktoś zmienia ludzkie umysły. Nie wiem, czy jeszcze, ale kiedyś na Netflixie był, e, był film pierwszej części i tak powiem Wam, że nie za bardzo mi on siadł, ale podobno książka jest o wiele, wiele lepsza niż, niż film. Okej, dalej mam mojego ulubionego autora, mianowicie pana Stanisława Lema. I tak, i kupiłam sobie Katar i ma być to nie historia typowo science fiction, ale ma być to kryminał, gdzie, i tutaj jest chyba ten element science fiction, bo były astronauta, który jest na przedwczesnej emeryturze, zaczyna rozwiązywać zagadkę śmierci, które się dzieją w łaźniach. Dobra, teraz czytam, że są to zakłady kąpielowe. W każdym bądź razie pan Lem, piszący kryminał, stwierdziłam, że muszę to sprawdzić. No i dalej idąc tym kluczem, mam też śledztwo. I również ma być to kryminał. I jest to dosyć nietypowy kryminał, ponieważ no, nie ma tutaj śmierci jako takiej, gdyż zagadka polega na tym, że Ludzie, którzy już nie żyją, mianowicie ciała w kostnicach, zaczynają się ruszać. Na początku zmieniają tylko pozycję, potem na przykład leżą w innych miejscach, aż w końcu świadkowie twierdzą, że powstają i, i idą gdzieś. No i nasz główny bohater próbuje się dowiedzieć, jak to jest możliwe, kto za tym stoi, co się dzieje. I teraz nie jestem pewna, czy tą książkę Wam już pokazywałam w którymś z book hauli. Chyba nie, dlatego o niej opowiem, bo jakiś czas temu byłam w moim ulubionym antykwariacie w Katowicach i kupiłam sobie starą książkę pana Lema, w sensie stare wydanie Cyberiady. Powiem Wam, że jestem zakochana w tych starych książkach, w sensie w starych wydaniach Lema, bo tych wydań, tych edycji jego książek jest no kilka. Nie wszystkie mi się podobają, ale ta stara, taka rysowana jest przepiękna. Ja też tą książkę kiedyś pokazywałam w jednym z, z, vlo- z reading vlogów, nie pamiętam którym, ale te ilustracje w środku. Ona, ta książka nie jest najlepiej zachowana, bo jest no niestety podarta i bardzo pobrudzona, zwłaszcza grzbiet jest pożółkły, ale tak ta okładka zawładnęła mym sercem, że musiałam po prostu sobie tą książkę kupić i gdzieś ją tu sobie, nie wiem jeszcze gdzie, podejrzewam, że tu gdzie stoi fantastyka naukowa, sobie tak ją postawię, żeby było widać właśnie okładkę, nie grzbiet. Po prostu sobie stwierdziłam, że skoro Lem to jest jeden z moich ukochanych autorów, no to chciałabym mieć taką książkę, mm, no nie tylko do czytania, bo, bo szczerze nie wiem, czy tę książkę, w sensie Cyberiady na pewno przeczytam, bo nie czytałam. Ja wiem, że to jest lektura, znaczy kiedyś była lektura, nie wiem czy wciąż, ale jak ja chodziłam do szkoły, to Cyberiada była lekturą, ale wtedy no nie czytałam jej. Chyba Wam kiedyś już o tym mówiłam, ale ja... <laughs> Ja przez całą moją edukację, nawet tą wyższą, w sensie jak chodziłam na studia, to całe swoje życie czytałam książki. No czy dużo, to bym nie powiedziała, ale czytałam regularnie. Natomiast rzadko kiedy czytałam to, co było ode mnie wymagane, żebym przeczytała. I pamiętam wtedy, zamiast Cyberiadę, bo to mi było narzucone z góry, to przeczytałam pana Lema, ale przeczytałam Eden i tak mi się bardzo spodobało, że przeczytałam też Niezwyciężonego. Przeczytam kiedyś Cyberiadę, ale na pewno nie w tym wydaniu, bo, te, bo to wydanie jest po prostu, żeby, żeby stać. Jako po prostu ładna książka, a nie żeby ją czytać. Ale będąc w tym antykwariacie, to poczyniłam jeszcze inne zakupy i od razu Wam powiem, że trochę zrobiłam wtopę, bo kupiłam sobie dwie książki z Nie, przepraszam, trzy książki z serii Uczty Wyobraźni. Jeśli to nie jest pierwszy film, który oglądacie na tym kanale, to pewnie wiecie, że ja uwielbiam tą serię wydawniczą, ale kupiłam Atrament. I opis tej, tej książki tak bardzo mi się spodobał, że od razu, nie myśląc, wzięłam tą książkę i dopiero potem w domu sobie uświadomiłam, kiedy ją przejrzałam, że to jest drugi tom. Bo ta książka zaczyna się, to jest od razu tom trzeci. Jak widzicie, tak właśnie robię zakupy. Bywa. Więc teraz muszę upolować tom pierwszy, a to dużo tłumaczy, gdyż opis już mi się wydawał trochę zawiły, ale stwierdziłam, że to super. Jest kilka takich książek właśnie w Uczcie Wyobraźni, na przykład mm, Diaspora. Diaspora też jest taką książką, już o niej opowiadałam na tym kanale, gdzie dopiero tak koło pięćdziesiątej strony czytelnik zaczyna kumać, o co chodzi. I ja myślałam, że to jest jedna z takich książek, gdzie autor wrzuca nas do świata, wiele nie tłumaczy i my po prostu musimy nauczyć się pływać w tym świecie, ale no to po prostu jest tom drugi i dlatego ten opis mógł mi się wydawać deczko za, zawiły. To, co mnie zastanowiło, to, to ten atrament jest dość zniszczony, jak na książki, które można kupić w, w tym antykwariacie. Um, zwłaszcza mam tu jedną książkę, która wygląda jak nowa. I zaraz do niej, zaraz do niej przejdę. Natomiast ta książka jest zniszczona i normalnie książki, które są w takim stanie, to w tym antykwariacie są no tanie jak barszcz, a ta kosztowała trzydzieści pięć złotych. Więc mówię, okej, wezmę. No. Yy, dobra, a dalej właśnie z Uczty Wyobraźni mam Rozłąkę. Akcja toczy się około, bo chyba zaczyna się przed, ale potem też w trakcie drugiej wojny światowej i mamy dwóch braci. Jeden zaciąga się do R A F u, a drugi jest pacyfistą i odmawia no, wzięcia udziału w wojnie. I to ich bardzo poróżniło. Oni się no, nie dogadują, ma być tu jakiś konflikt, ale potem muszą razem współpracować. Ja lubię książki o skłóconych rodzeństwach. Wydaje mi się to bardzo ciekawym motywem. A biorąc pod uwagę, że ten motyw się pojawia w Uczcie Wyobraźni, no to, to może być dobra książka. I właśnie tą książką, którą udało mi się upolować za śmieszne pieniądze, bo chyba siedemnaście złotych, a jest w W super stanie, w sensie ona jest nowa. Ja podejrzewam, że ktoś ją kupił, przeczytał raz, albo nawet jej nie przeczytał, tylko po prostu ją sprzedał, oddał, nie wiem. W każdym bądź razie jest to Gambit Lisa. I to jest nowość z tego roku, co też jest dla mnie ciekawe, że książkę, którą normalnie można kupić w Empiku za pięćdziesiąt złotych, udało mi się upolować za siedemnaście. Nie, przepraszam, cena okładkowa to czterdzieści pięć. Nieważne. W każdym bądź razie, ja nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, ale tutaj główną bohaterką jest kobieta w wojsku, bo w ogóle ta powieść ma być taka bardzo mm, wojskowa. Tłem dla fabuły ma być wojna w kosmosie. No i nasza główna bohaterka, coś jej tam nie pykło i okryła się hańbą i teraz musi się zrehabilitować w oczach swojego dowódcy, a żeby to zrobić, to musi tam zdobyć wieżę jakąś. To nie brzmi, jakbym wiedziała, o czym mówię, ale to, co mi się wydało super ciekawe, to to, że ona, aby osiągnąć swój cel, to łączy siły z nieumarłym taktykiem, który jest super inteligentny i to mnie w ogóle rozwaliło, bo mm, nigdy nie przegrał, za to w swoim pierwszym życiu oszalał i unicestwił dwie armie, w tym własną. I ja jestem super ciekawa tej postaci, jeśli, jeśli dobrze rozumiem, to ona tutaj no, będzie ważną figurą w tej opowieści, bo ja chcę historię o oszalałym geniuszu, który unicestwia armię, w tym własne. Jakby, czy to nie brzmi super? I to też jest dla mnie rozbrajające, że autor, którego książka jest wydawana w Uczcie Wyobraźni, napisał książkę dla dzieci. I ja jak przeczytałam opis tej książki, czyli Smoczej Perły, to ja stwierdziłam, że ja muszę to przeczytać. Bo jest to książka, która jest science fiction dla dzieci. To jest dla mnie ultra ciekawe, bo wydaje mi się, że takich książek jest bardzo mało. E, chyba też Jay Kristoff napisał książkę właśnie z tego gatunku, tylko właśnie targetowaną dla dzieci. Ale no, ja już wiem, że książki Jaya Kristoffa nie są dla mnie. Ja nie mówię, że on jest złym pisarzem czy coś, ale po prostu no, nie pasuje mi to, jak on pisze. Tak mam. Ale akurat z tą książką i z tym pisarzem, no, wiążę dosyć duże nadzieje. I mamy tutaj historię dziewczynki, która marzy o tym, żeby wyrwać się ze swojej pustynnej planety, gdzie mieszka w przeludnionym domu i marzy o tym, żeby podróżować wśród gwiazd. I kiedy dowiaduje się, że jej brat zdezerterował, bo on się właśnie za zaciągnął do kosmicznych sił. To się jakoś nazywa w tej książce. Tak, siły kosmiczne. I jej brat zdezerterował, uciekł ze swojego statku, ponieważ chciał znaleźć smoczą perłę i ona, znając swojego brata, wie, że no, jest to niemożliwe, że, że on by zdezerterował, że on by uciekł, dlatego postanawia go odnaleźć. No, leci w gwiazdy i ma być to jakaś super przygoda w takim sensie, że ma spotykać różnych ciekawych bohaterów, jak na przykład piratów czy przemytników, a oprócz tego to cały jej klan, cała jej rodzina posługuje się magią, a mianowicie są zmiennokształtni i potrafią się zamieniać w lisy. Ja ogólnie tak mam, że nie, nie sięgam jakoś często po książki dziecięce, ale od czasu do czasu lubię takie lżejsze klimaty. Oprócz tego kupiłam dwie książki Agaty Christie i mam Pięć małych świnek oraz Morderstwo na plebanii. W tej pierwszej detektywem jest Herkules Poirot, a w tej drugiej Panna Marple. Ja jeszcze w ogóle nie czytałam żadnej książki Panny Marple, ale powiem Wam, że ostatnio bardzo lubię mm, brytyjskie, takie angielskie kryminały. Powoli sobie kolekcjonuję historię pani Agaty Christie. Oprócz tego mam tylko jeden reportaż i jest to Choroba idzie ze mną. I to jest książka, jak tylko która została zapowiedziana, to ja no bardzo się na nią czaiłam, więc jak tylko wyszła, no to sobie ją po prostu kupiłam, bo jest to reportaż o polskiej psychiatrii. A jak wiecie, zdrowie psychiczne jest dla mnie ważne i ja lubię o tym czytać, więc przeczytać reportaż na ten temat, no to to jest dla mnie mus. Oprócz tego mam jeszcze Pawilon Małych Ssaków. I to jest książka, która zbiera bardzo dobre opinie. I z tego co wiem, to to też ma być non-fiction, bo ma być to książka napisana na konkurs dzienników L G B T Q plus, ale ten tekst był na tyle dobry, że wydawnictwo Charakter zdecydowało się wydać to jako oddzielną książkę, a nie w zbiorze opowiadań. Więc wydaje mi się, że to naprawdę może być coś bardzo dobrego. Aha, i z tego, co zrozumiałam z mm, opisu z tyłu i z tego, co jakby przeczytałam, kartkując tę książkę, to główny bohater pracuje w zoo, co jest dla mnie super ciekawe, tym bardziej, że są tutaj zdjęcia zwierząt.
Więc ja już jestem kupiona. Dobra, dalej mam kilka książek autorów, których y, bardzo lubię i cenię i po prostu sobie je, tych autorów tak sukcesywnie czytam, bo mam panią Daphne du Maurier i Zatokę Francuską. Ja zdjęłam obwolutę z tej książki, gdyż ja większość y, obwolut z serii butikowej po prostu ściągam, bo no bo ładniej te książki wyglądają, zgadzam się z tym. Tak jak się bardzo zraziłam do tej serii wydawniczej i raczej już nie będę kupowała tych książek, ani ich czytała, to panią Daphne du Maurier wciąż jeszcze cenię, więc no kupiłam sobie tą książkę, ale dalej mam pana Cormaca i mam tutaj Pasażer oraz Stella Maris. I ja pana Cormaca bardzo lubię, chociaż przeczytałam tylko jedną, jedną jego książkę, mianowicie Drogę, ale Droga tak bardzo mi się podobała, że no po prostu jak tylko wyjdzie jakiś dodruk książek tego autora, no to po prostu sobie te książki kupuję. Oprócz tego mam jeszcze Sąsiednie kolory pana Małeckiego. A tą książkę mam dlatego, że była mi ona polecana w komentarzach. A ja tak mam, że jak mi coś polecacie, to ja często po prostu sobie sprawdzam. Jak opis mi pasuje, no to tą książkę sobie kupuję. Więc jeśli macie jakieś ciekawe polecenia dla mnie, no to zachęcam Was, aby zostawić mi komentarz. Oprócz tego mam coś, co ostatnimi czasy bardzo po, podzieliło czytelników, bo jest to książka, którą kupiłam w Biedronce, a jest to pan Victor Hugo i Katedra Marii Panny w Paryżu. I to jest książka, która została wydana przez Świat Książki wraz z Biedronką, bo ta seria wydawnicza, bo to będzie kilka tomów, będą to same klasyki, ale te książki będą się ukazywać tylko w Biedronce. Raczej nie będę kupowała kolejnych tomów. Tą książkę sobie kupiłam, ponieważ bardzo chciałam tą książkę przeczytać, bo ja na studiach, pamiętam, próbowałam, miałam podejście do Nędzników, bo była to moja wtedy ówczesna lektura i oczywiście tej książki nie dokończyłam. I podejrzewam, że z dwóch powodów. Po pierwsze, ona była absolutnie rozwleczona, a po drugie, była to lektura. A już znacie moje podejście do lektur, więc no, dodajcie sobie dwa do dwóch. Ale właśnie Katedra jest podobno fenomenalna i w ogóle nie jest taka jak Nędznicy. No więc zdecydowałam się sobie tą książkę kupić. Ale mm, w internecie w ogóle była ca- cała dyskusja o tym, jak to jest kupować klasyki, czy tam w ogóle kupować książki w Biedronce.
I część ludzi się w ogóle oburzyła, że jak to książki w Biedronce? I trochę mnie to śmieszy. W ogóle nie mam z tym problemu. I w jednej alejce kupuję książkę Wiktora Hugo, a w innej alejce kupuję cebulę. I powiem Wam szczerze, że uważam, że nie ma w tym absolutnie nic złego. I już tak na zakończenie, bo to będzie ostatnia książka, mam super ciekawą książkę. Jak to się w ogóle stało, że ona mi gdzieś przeszła pod moim radarem wydawniczym i w ogóle nie wiedziałam, że ta książka istnieje, bo jest to Księga z Nebo. To jest maluszek. Ona jest super cienka. Ta książka ma sto czterdzieści stron. Więc podejrzewam, że to jest jeden wieczór. Ale w tej książce naszymi bohaterami jest mama z synem. I historia się dzieje w świecie postapokaliptycznym i na przykład dziecko nie pamięta sztucznego światła. Nie pamięta, że kiedyś wystarczyło po prostu dotknąć przełącznika na ścianie i nagle mamy światło. Natomiast mama pamięta tamten świat, pamięta te wszystkie wygody, które my mamy na co dzień. Dlatego wydaje mi się to super ciekawe, tym bardziej, że, to jest, że jest to książka postapokaliptyczna, która została wydana przez Pauzę. No, wydaje mi się to super, super ciekawe. Okej, i to by było na tyle. W opisie tego filmu znajdziecie link afiliacyjny do księgarni G W Foksal. Oprócz tego w opisie znajdziecie mojego Instagrama oraz Goodreadsa. No i co? Widzimy się w następnym. Cześć!